Hej, z tej strony Maciej Cz. Dzisiaj to jest czwarty odcinek z Minecraft Sims. Tak. I dzisiaj... I dzisiaj, dzisiaj no, no będę nagrywał do siedmiu minut. To będzie nagrywano. Jakby co, to to udawajmy, że tego muku nie ma, okej? Bardzo dobrze. No dobra. Co mogę zrobić? Hmm. Hmm. Puk. Puk, puk. Puk, puk. Ktoś tam jest? Nie ma. No to do widzenia, idę spać. Napiszcie w komentarzu, kto jeszcze idzie. Chodzi do szkoły. Wychodzę. Węgiel. Hmm. No dobra. I jeszcze raz wam pokażę mojego skina. Czekaj. Zrobię. Dobra, robię. Dobra, czekaj. O piąty. Tak, tak. Dobra. Zrobię wam taką taksita. Taką, taką taksita. Ha. Ha, ha. Tak, taką taksita. Tak, taksita. Ha, ha. No to niezła śmierć. Dobra. Jak tu się kieruje? Dobra, robimy o piąt, o piąt. Dobra. I prrrr. K. Rypita ha. Ha. I napiszcie pod komentarzem. Napiszcie pod komentarzem. Żółty kwiatek to wam zaserduszkuję. Hmm. No dobra. Ten. Dobra. Hmm. Założę sobie to na razie, bo mam nadzieję, że mi nic nie zniknie. Tak jak kiedyś. <clears throat> Hmm. Dajcie mi dirt. Ja się podkopię po... do samego końca. Can you swim, Woody? No one but can fly. Dobra, wiem. Pa, pa, pa. No dobra. Co mogę jeszcze tu gadać? Nie wiem. Dobra, to ja widzę się za... Albo nie, ja nie będziemy. Dobra, dawać mi patyki i dawać. Bo ja chcę zrobić challenge. A, i niedługo będę robić challenge, kto się zaśmieje. Ale to w sobotę. Czyli jutro. Bo jutro jest sobota. A sobota jest najlepsza. Bo wtedy się ma wolne. Nie musicie iść do szkoły. Nikt mnie nie zabije, bo ja tu zostanę. O nie. Nikt mnie nie zabije. To już wiem. I jestem najlepszym youtuberem na świecie. Dobra, nie jestem. No bo nie mam milion subskrypcji. O, ma żelazo! Żelazo. Żelazo. To coś, nie wiem jak to się nazywa. I napiszcie pod komentarzem jeszcze <clears throat> żelazo, to wam zaserduszkuję. Ile to już się go nie nagrywa. Bo może za chwilę będę kończył. Dobra. To jest nie jakiś problem. Aha. No to subcia.
Jestem głupi. Do... Gdzie jest dołek? Tu jest. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć. Teraz to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, nie chce mi się liczyć. Ważne, że idę do góry. O nie, szybko do góry, do góry, bo zaraz tu ktoś mnie zabije. Niech mnie tu jeszcze. Dobra. Do góry, w czarne chmury. Eee, wygrałem. Zimna krew. Pająku, chodź. Chodź na walc. No walcz. Mogę z nim walczyć. Chodź tu. Jezu. Matko święty, zostaw mnie, pająku. Niedługo będę robił live'a. Nie wiem kiedy, ale w sobotę będę robił Kto się zaśmieje. Challenge. I powoli będę już kończył ten film. Czekaj, czekaj. Dobra. Więc do zobaczenia do piątego odcinku. I subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, jak wam podobał się ten film. I do zobaczenia do kolejnego odcinku. Pa, pa!